Jedna paleta. Druga paleta, a na palecie paleta. No i przede wszystkim ten oto piękny obraz, który się kreuje. Tutaj są chyba, nie wiem, z trzy palety. I nie wiem, co tam jeszcze jest, yy, ale na pewno spora ilość kartonów. A ja witam was wszystkich serdecznie, moi kochani. Czas na mały update, ponieważ od ostatniego vlogu minął chyba już dobry tydzień, nie no, w sumie chyba już dwa tygodnie minęły, a tu się sporo wydarzyło. Zaraz wam pokażę chyba te najważniejsze zmiany jeszcze. Co by nie mówić, sporo przed nami. Tak naprawdę w przeciągu, myślę, że tygodnia, dwóch już tutaj, no, będzie taki stan, że wyburzone zostaną niektóre ściany, niektóre ściany zostaną wstawione, niektóre drzwi zostaną wstawione i tym podobnym, et cetera. No dobra, ale co? Przyjrzyjmy się, słuchajcie, pokażę wam co i jak, bo tutaj latam w kółko. I zacznijmy od tych najważniejszych zmian, ponieważ spójrzcie na to, stoł już mamy, gralnia już jest mniej bądź bardziej przygotowana, tak więc na chwilę obecną chyba, nie wiem, około dwudziestu miejsc jest yy, tak, żeby przyjść sobie usiąść. E, jeszcze szefowa nie ma <laughs> wyburzonej ściany, więc nie wejdzie do, do siebie do biura, ale drzwi już są, tak? Są jedne drzwi, są drugie drzwi, więc w sumie sprawa jest najważniejsza. Obok mojego biura tutaj została postawiona taka piękna kubka. Nie wiadomo czego, nie wiadomo co tam jest. No u mnie w sumie dużych zmian nie ma, oprócz tego, że trafiła tutaj komoda, która pierwotnie miała być w sumie e, przy ladzie, no ale tam się okazało, że ściany są krzywe i jednak pierwotny koncept niestety się nie sprawdzi, bo tak jak zobaczycie tutaj połowa ściany jest ładnie z takim oto systemem naścien- naściennym, a druga połowa tego nie ma. A, bo ściany są krzywe i niestety to wystaje, więc tutaj koncept trochę nam się zmienił, więc tutaj powędrował ten cały system. Tu będą półki, tu będą e, haczyki na jakieś blistery i tym podobnym. Stanęła oczywiście również lodóweczka, więc będzie można kupić sobie monsterka albo kubusia. E, lady są bardzo fajne, bardzo fajnie podświetlone, więc mega się jaram. Jeszcze pewnie jedną ladę właśnie tutaj dostawimy. E, tutaj prawdopodobnie będą wisieć na ścianie takie podświetlane kasetony z logiem Pokemon. Tutaj też pewnie coś w tym stylu, tylko że z naszym logiem CardzHouse. No i co? Komputerek już jest, kas kasa już jest. Komody właśnie tutaj są. To wszystko będzie jeszcze podświetlone L E D-em, więc myślę, że będzie dobrze to wyglądać.
No właśnie, tutaj musi stanąć ściana. No i balustrada, bo jak mi tutaj człowiek się zwali z tej, z tych oto dwóch metrów do magazynu, to będzie niedobrze. Więc tyle w sumie, jeżeli chodzi o nowości. A, no i jeszcze jest kanapa, tak, kanapa. Cały czas czekam na witryny, one mają być na ścianach, e, na slaby, więc kanapa jest wygodna. Zobaczymy jak. A, bardzo wygodna, tak jest. Będzie można, ona jest w ogóle z funkcją spania, więc jak będę zmęczony po breaku, to moi drodzy, spokojnie będę mógł sobie się tutaj położyć i kimnąć. No i oczywiście mam nawiew z klimatyzacji, a obok mnie, moi drodzy, winda dla osób niepełnosprawnych. Tak więc a, wstaniemy sobie. Jeszcze pokrótce tutaj stanie ściana. Tu też trochę nam koncept się zmienił, więc tu będą pewnie jakieś akcesoria i tym podobnym. No i co? Tutaj właśnie też będziemy walczyć z ścianą, kuchnia wyleci. I moi drodzy, to by było na tyle, tak więc yy, kolejny update już niedługo. Myślę, że w przyszłym tygodniu będziecie widzieć więcej, moje kochane ananaski, tak więc trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku.